Dzień dobry człowieki, z tej strony blonial i witam was w kolejnym odcinku Don't Starve Together Solo. Jak zwykle wskakujemy sobie do gry, jesteśmy po naszej podróży, niepoślubnej, podróży na lunarną wyspę i powiem wam, miałem zagwozdkę, co dzisiaj zrobić. Tutaj jakaś dziura, pozwólcie, że o psy. Okej, dzień dobry, zaczynamy z wysokiego C. Miałem dylemat, co dzisiaj chciałbym zrobić, gdyż zastanawiałem się, czy nie chcemy zawalczyć z Malbatrosem. No i dowiedziałem się wszystkiego, jak to działa i tak dalej i wygląda to w miarę w porządku i zacząłem czytać o krababci i powiem wam, że temat krababci jest mega ciekawy. Wykonywanie tych zadań dla niej i tak dalej, no zainteresowało mnie i będziemy chcieli znaleźć koniecznie dzisiaj krababcię. Okej, tyle było z ataku psów. Tak, dzisiaj będziemy chcieli znaleźć krababcię koniecznie, ponieważ zadania dla niej są zarąbiście ciekawe, a żeby je skończyć, potrzebujemy najlepiej, żeby jakby skończyć je w najprostszy sposób, potrzebujemy lata, więc jak sami wiecie, po wiośnie jest lato, więc idealnym rozwiązaniem by było, żebyśmy znaleźli teraz krababcię, żeby podczas lata udać się do niej i wykonać dla niej wszystkie zadania. Dlatego teraz będziemy chcieli znaleźć krababcię. Zróbmy szybko dwie pułapki, żeby tutaj sobie ładnie, prawda, zabezpieczyć teren. No Jezu, trochę mi się zeszło. Dobra, mamy to. Wracamy do bazy. Teraz do której właśnie, do której deszcz pada. No tak, w sumie jest wiosna. Pyka i Brella. Ty jesteś, Chester, niestety pełny i masz takie rzeczy dobrze. W takim razie chodźmy do naszej starej bazy. Zostawmy rzeczy. Mam nadzieję, że ten kelp i tak dalej to wszystko się nie popsuje, chociaż nie mam pojęcia, jak długo to może wytrzymać w lodówce. Mógłbym to w sumie zamknąć. Aha, to jest niepraktyczne. Okej. Właśnie, te wszystkie rzeczy po prostu zamknę w bundle wrapie, one mi nie stracą na jakości, a będę je potem w razie czego miał. Dokładnie tak, to jest genialny pomysł. Ja jestem głodny i wolniej craftuję. Storage solution, bundle wrap, myk. I chowamy to, to i to, wrap. Dobra, mamy elegancką paczuszkę, ją połóżmy gdzieś tak z boku bardziej. Dobra. Zróbmy sobie szybko tutaj żarcie. Tutaj mi się psuje, ale nic się nie dzieje, bo mamy pierogi. Myk. I szybciutko, nie pierogi, tylko grzyby. Mamy grzyby. W ogóle zauważyłem, że... Aha, dobra, nie jesteście nawiezione. Okej, dobra, to tylko to jedno możemy włożyć, bo nie mamy wystarczającej ilości... Nie mamy wystarczającej ilości... Jak to się nazywa? Living logów, dokładnie. Czyli tak, to zostawmy w drewnie, bo to w sumie takie trochę drewno. To zostawmy w sadzonkach i nasz Chester też miał te sadzonki. Aha, jeszcze to miał, dobra. Opróżnijmy koniecznie Chestera, bo Chester nam się może przydać. Myk, myk. Dobra, chyba wygląda spoko. Nie mamy światła, to też trzeba będzie naprawić. Te kamienne żarcie to w sumie trochę kamień, więc dajmy do kamienia. Dobra, i doróbmy jeszcze jedne meatballsy i możemy lecieć. Na pewno udamy się do naszej bazy. Tutaj tak musimy przyjść za chwilę, żeby wsiąść w łódkę, także możemy spokojnie iść do naszej bazy i z powrotem zabrać meatballsy. O, to jest taka trochę niegodziwość. Ta roślinka tutaj wystają jej jakby, no sami wiecie co. O, właśnie tego potrzebowałem, light bulbów. Niestety wystają dlatego, że droga działa tak w specyficzny sposób, że ona nie zakrywa jakby całej kratki, jeżeli się ją położy. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Chodzi o to, że normalnie jakbyście położyli na danej kratce, jak już wykopiecie patchworkiem, położylibyście dany rodzaj podłogi, to on powinien zająć całą kratkę. A tak dziwnie działa właśnie droga, że ona zajmuje tylko pół kratki. No może nie pół, może lekko kawałek więcej niż pół, ale nadal nie całe, przez co właśnie w tym miejscu, co tutaj te oczka są, powinna być droga i one normalnie, może nie droga, ale na przykład tak jak tutaj ten marblowy, widzicie, on normalnie zajmuje trochę więcej, bo obok jest podłoga taka kamienna, no i on nachodzi na tą podłogę kamienną. Dobrze, na pewno chcielibyśmy wziąć w podróż nowego hambata. Wiecie co, ja boję się, że to mi się popsuje, więc po prostu to powieśmy. To jest by the way z naszej farmy świnek. Dokładnie. Dobra, i hambacika możemy też wyrzucić tutaj, bo to ten. I w międzyczasie skorzystamy z sytuacji i weźmiemy, zrobimy lodówkę. Czy będzie mnie stać? Mam nadzieję, że tak. Weźmiemy sobie lodówkę na naszą... Teraz gdzie ona będzie? Tutaj? Tak. Weźmiemy lodówkę na nasz statek. Myślę, że się na pewno przyda. A wiecie co? W sumie to te trzy monster meata, znaczy w sumie nie monster meata, tylko meata wykorzystam. Od razu zrobimy z nich meatballsy. Piorun! Ej, moment, bo wiecie co? Bo ja tutaj nie mam... A właśnie, ja tutaj nie mam tych piorunochronów. Musimy postawić tutaj szybko piorunochrony. Ja tutaj specjalnie zostawiłem sobie surowce na to, dlatego tutaj, bo była zima i ja nie mogłem ich postawić, bo było ciemno. I ja chciałem je dokładnie tak na rogach postawić. O, postawmy piorunochrony. Nie wiem, czy tyle jest wymaganych. Ej, no nie mówcie, że przez tą całą... No dobra, trudno. Przez tą kałużę nie mogłem postawić tu piorunochronu. No i nic się nie stało. Gdzie są te piorunochrony? I'm blind. Oślepłem. No a tu jest, dobra. A, aż tyle złota potrzeba? Dobra, to dwa na razie starczą. Nie mamy tyle, nie chce mi się po to iść, nie będziemy marnować czasu. Tutaj jest to miejsce, żeby przywołać bossa. To będzie nasz kolejny boss, którego będziemy chcieli rozwalić po Malbatrosie. Albo przed Malbatrosem. Zobaczymy, jak się ułoży. Na ten moment interesuje nas krababcia, jakkolwiek to nie brzmi. Dobra, a moment, ja tam robiłem meatballsy, ale jestem zabiegany. Sorry. Ej, moment, ja nie mam pigskina. Niedobrze. Nie mogę zrobić sobie hambacika. Powinienem mieć miejsce, gdzie będzie stała tylko jedna świnia, żebym mógł ją właśnie tak na jednego hambacika rozwalić. A nie muszę iść tam. A, tutaj mam jeszcze właśnie, moment, tutaj jest, na spokojnie. Tutaj jest pigskin. Robimy sobie hambacika. Zostawiamy tego pigskina, łapiemy sobie żarcie. Te dwa kamienia zostawiamy, bo to czeka elegancko na... Na co? Na złoto, żebyśmy mogli zbudować piorunochrony. A dziwnie to brzmi piorunochron, nie wiem czemu, jakoś tak nie pasuje mi. Dobra, panie i panowie, ładujemy się na morze. To możemy wyrzucić, to nam się przyda. To Okej. I to jeszcze tylko zostawię. I let's go, ładujemy się na nasz jacht. Ale wiecie co? Dobra, jeszcze się nie ładujemy, dlatego że jest jedno zadanie, które da się wykonać tylko w... Mówię o krababci. Jest jedno zadanie, które da się wykonać właśnie w wiosnę albo w zimę. Więc dla nas najsensowniej byłoby wykonać je w zimę i polega ono na tym, żeby dać krababci przedmiot, który jakby będzie chronił ją przed daną porą roku. No i właśnie w wiosnę jest to ochrona przed deszczem, czyli jest to parasolka. Jakakolwiek. Możemy zrobić nawet tą pretty parasol z 6 tych, natomiast boję się, z 6 kwiatków, natomiast boję się, że ona się zepsuje, więc na bogato damy jej umbrellę, wiemy, że ona nam się nie zepsuje. Dokładnie tak. Nawet eyebrellę mogliśmy jej dać, no ale aż tak nie będziemy szastać, nie? Dobra, i potrzebujemy jeszcze 2 silku. Nie mam nawet prototypu, bo od razu zrobiliśmy eyebrellę. Nie zrobiliśmy jeszcze nawet ani jednej umbrelli. Dobra, wskakujemy na nasz statek. Do tego dokraftujemy sobie naszą lodówkę, którą logicznie byłoby położyć, no tak myślę tu. I wrzucimy do niej nasze light bulby i nasze w sumie tutaj, o. Ciekawe, czy hambata też można, okej. No to wrzucimy hambata. Teraz tak, musimy znaleźć butelkę. No i oczywiście dopłynąć do krababci. Tędy przepłynęliśmy, więc myślę, że popłyniemy sobie tą stroną i gdzieś tutaj w tą stronę morza. Tak, tutaj sobie odkryjemy fragment. No i zobaczymy, co tam nam los przyniesie. Chester na szczęście ma bardzo dużo drewna, więc nie martwimy się, że nam braknie. Podnosimy, znaczy opuszczamy w sumie żagiel, podnosimy kotwicę. Czy da się go do połowy zwinąć? Nie da się, dobra. No to cóż, płyniemy i nasz cel, no to właśnie znaleźć butelkę z mapą do lokalizacji krababci. Mam tutaj na drugim monitorze odpalone zadania, a tak naprawdę rzeczy, które musimy zebrać do zadań, żeby za jednym razem, bez łowienia ryb, wykonać wszystkie możliwe zadania dla krababci, aby zdobyć z nią tam maksymalny 10. level, nie wiem, znajomości, kiedy to ona da nam swoją perłę. Dobra, musimy szybko rozpalić ognisko, łapać steering wheel i skręcić, bo tu kamień. Elegancko. O Jezu, tu kolejny. Driftem! Dobra, udało się. Dodatkowo, jeśli tylko udałoby się znaleźć takie stworki, które wyglądają trochę jak skamieniałe ryby i one często wskakują na pokład i go gryzą, to byłoby doskonale, bo musimy zdobyć 10 ich skorupek, więc fajnie by było je też znaleźć. Do tego bardzo dużo widzę, że jest potrzebnych desek, marmur, liny, moonrocki i cactus flower. Właśnie, o to chodzi, że do cactus flower potrzebujemy... Swoją drogą, co to był za cień taki dziwny? To nie była ryba, nie wiem. Potrzebujemy 11 cactus flowerów, żeby wykonać dwa zadania, a jak sami wiecie, cactus flowery respią się tylko i wyłącznie w lato. Jakieś motylki, berry bushe i takie jakieś inne rzeczy. Więc cel na dziś to jest znaleźć krababcię i nie tylko ją znaleźć, ale jeszcze dostarczyć jej parasolkę.
Mapa, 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 stop, a kotwica. I skręcamy i płyniemy tutaj. Dobra, mamy mapę, czyli mamy krababcię. Elo. Chodź do mnie, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Szybko poszło. Znaczy one, dużo ich jest. Okej. Co? Co ty mówisz? Przecież to jest w ogóle nie w tą stronę. No to mamy mały problem. Znaczy, nie mamy problemu. Znaczy, no szkoda trochę, no bo nie chce mi się płynąć dookoła. Dlatego, wiecie co, cofniemy się i zrobimy tutaj drugą łódkę, tylko nie tak wypasioną jak ta, trochę prostszą. I po prostu będziemy skakać. Ciekawe, ile tutaj trzeba by było nazbierać drewna, żeby zbudować przez to cały most. Most tutaj nie byłby głupim rozwiązaniem, szczerze mówiąc. Okej, myślę, że zrobimy most. Myślę, że nie ma sensu robić łódki. No czekajcie, spójrzmy na tą łódkę. Taki mały fragment, okej. Uuu, no trochę byłoby potrzebnego tego drewna. No nawet bardzo dużo. Dobra. No to nie, to musimy zbudować tam drugą łódkę. Dobra, tył zwrot i będziemy budować drugą łódkę. Już bez tych wszystkich lodówek i tak dalej. Po prostu zbudujemy jedną prostą łódkę z jednym żaglem. Tak, myślę, że to będzie w porządku. Zresztą swoją drogą to jest i tak dobry pomysł, żeby zbudować z tamtej strony łódkę, nie? Bo tutaj wiecie, całą północną stroną będziemy mogli zwiedzić z tej łódki, a całą południową z tej. No i spoko. No dobrze, no to mamy to. Ja tutaj sobie zmienię lekko kurs, żeby odkryć jeszcze ten teren ładnie. Tutaj te czarne pola. Ja nie wiem, ja musiałbym chyba zmienić postać na tego, nie pamiętam jak on się nazywa, co może się zamienić w kaczkę i może biegać po wodzie. No pewnie wiecie, o kim mówię. Dobra, mamy tu odkryty teren, więc możemy rozwinąć pełne, znaczy dwa żagle. No i będziemy szybko craftować drugą łódkę. I ja was w ogóle oszukałem lekko. To coś, fishing bin, to nawet brzmi jak nie otwór, w którym można łowić, tylko to jest otwór do przytrzymywania ryb, żeby były świeże. A co jest ciekawe, nasłuchałem się też o rybach u Turbiny, pozdrawiam jak zwykle, że ryby są ciekawe. W sensie możecie znaleźć rybę, wyłowić, która jest thermal stone'em. Także jest to dość ciekawe. Dobra, dopłyńmy sobie elegancko do brzegu, zarzućmy kotwicę, zwińmy ostatni żagiel i skraftujmy szybko drugą łódkę i płyniemy do krababci. Całe szczęście do krababci i tak musimy dostać się dopiero jak będzie... O, ptak nam zdech. Dopiero jak będzie padać, więc nie martwimy się na razie. No ale dobrze, więc zaczniemy od zbudowania łódki, czyli potrzebujemy dużo drewna. Weźmy w ogóle całe drewno z Chestera, wrzućmy je sobie elegancko tutaj. Dobra, do tego na pewno będziemy potrzebować, zresztą zaraz się okaże. W sumie ja wszystko mam skraftowane, więc, znaczy odkryte. Czyli tak, na pewno potrzebujemy boat kit, myk, mamy. Teraz potrzebujemy masztu. Czy ja chcę zrobić taką wykokszoną? W sumie nie, w sumie jeden maszt myślę, że wystarczy. Szczególnie, że my teraz i tak używamy głównie jednego masztu, więc nie ma sensu. O dobra, i to jeszcze musimy skraftować. Kotwicę, dobra, do masztu doróbmy sobie rzeczy. Dobra, jest i maszt. Czyli co, maszt to ster. Ster jest potrzebny koniecznie. W sumie ten fish bin też możemy zrobić, bo on się może przydać. Do tego potrzebujemy piorunochronu na maszt koniecznie. Nawet weźmy trochę więcej tego. Dobra.
I wydaje mi się, że to wszystko. Na pewno możemy zrobić jeszcze wiosło jedno, a może nawet dwa. I możemy w sumie skraftować od razu do tego skrzynkę. No jednak będzie chyba wypasiona tak jak tamta. Dobra, wiecie co? Zróbmy tak samo wypasioną. Czemu nie? Ognisko takie, ognisko takie. Braknie nam kamienia, ale mamy kamień w tamtej bazie na szczęście. Dobra, idziemy do tamtej bazy, zresztą i tak stamtąd musimy wyruszyć. A, stop, może weźmy rzeczy z lodówki tamtej. Myślę, że nam się z pewnością przydadzą. No tak, no i lodówkę sobie skraftujemy dokładnie. Myk, myk, myk. Co my tu mamy? Okej, dobra. No być spoko. Dobra, więc tak, kraftujmy sobie jeszcze jedną lodówkę, bo czemu by nie? Jesteśmy bogaci w gearsy, także. I weźmy te cutstone'y, zacznijmy od skraftowania zaległych piorunochronów. Cyk piorunochron i cyk piorunochron. Nie wiem, czy ja opowiadałem w ogóle, po co tutaj są te Ice Flangomatic, do których zresztą takie ładne ścieżki zrobiłem. To będzie ogólnie ogrodzone murem i tutaj będą farmy. I to będzie farma patyków, farma trawy i farma... Tutaj jeszcze jest jedna. Malinek. No i wychodzi na to, że tutaj jeszcze zrobimy tych kamiennych buszy, no ale to za chwilę. Dobra, z tego co mi się wydaje, to też nie mamy węgla drzewnego, więc zasadzę jeszcze szybko T9 tutaj. Dobra, czyli tak, my chcieliśmy skraftować, co my chcieliśmy z kamienia coś skraftować? Ja tu do którejś, a no właśnie tutaj wrzuciłem kamień, jest tutaj wszystko, trochę tutaj jest tych surowców. Łódka, czego nam brakowało? Fishing bina mamy, co ja kraftowałem? Diody, aha, to ognisko, to. Dobra, mamy to. I tak naprawdę brakuje nam tylko i wyłącznie crockpota. Dobra, aha, i lodówki. Lodówki też nie skrafciłem. Dobra, mamy lodówkę kolejną i mamy crockpota. Dobra, tylko potrzebujemy węgla drzewnego, ale to się znajdzie. W międzyczasie ja sobie skraftuję jedną skrzynkę, bo czemu by nie. Dobra, mamy to. No wygląda to w porządku wszystko, dobra. No to teraz ten lasek nam musi urosnąć. On za chwilę urośnie, dosłownie za moment. A my w międzyczasie... Co my zrobimy w międzyczasie? Co moglibyśmy trawę zebrać, bo trawy nie mamy. Dajcie mi sekundę, zbiorę szybko trawę, złapiemy stąd pochodnie, pójdziemy, spalimy tamto i dokończymy naszą drugą łódkę. No to będziemy mogli sobie skraftować drugi port. Nice. Przebieg przez drzwi, ale kłamstwo. Dobra, zostawmy szybko to i to, zostawmy sobie elegancko stack. I moi drodzy, skraftujemy sobie jeszcze jedną ciekawą rzecz, której nie mam skraftowanej. Nie mamy skraftowanego tego. Dobrze, więc z drewna musimy wziąć jeden ten i do tego wykraftować jedną diodę. Okej. Tej stacji nie mamy skraftowanej. Jest to stacja, która pozwala robić spławiki i inne takie rzeczy. Jest to przydatne, bo będziemy musieli złowić ryby, które pozwolą nam na przywołanie albatrosa, bo tam jest ileś tam procent szans, chyba 30 podczas złowienia jednej ryby, Jest 30% szans, że przywoła się podczas jej łowienia Malbatros. To by nas interesowało, dobrze. Okej, myślę, że tam lasek nam wyrósł już leciutko, więc możemy spróbować go spalić. Wyrósł? Wyrósł. Dobra, nic nie powinno się więcej podpalić, także lecimy. Muszę pilnować, żeby ten ogień nie rozprzestrzenił się na moją bazę. Chester, czy ty dostajesz obrażenia od ognia? Tak z ciekawości. Oj, chyba dostajesz. Ta, trochę dostałeś, ale nie dużo. A to oczko co walnęło, nie wiem. I dobrze, bo przy okazji poczekamy i jest szansa, że złapiemy się na deszcz. Dobra, w międzyczasie to niech sobie płonie. Ja jeszcze szybko zobaczę. Okej, dobra, bo musimy sobie skraftować, wiecie co, kilka tych do zabezpieczenia łodzi. Myślę, że 5 powinno starczyć. W sensie jakby nam się dziura zrobiła. Dokładnie, żebyśmy mieli w razie czego na łodzi, bo to ważne jest. I ten mur mnie, wiecie co, wkurza, więc naprawmy to. Ogólnie nie róbcie tego w taki sposób, bo to jest w ogóle nieopłacalny sposób na ulepszanie muru, także niepotrzebnie to zrobiłem. Dobra, węgiel drzewny i lecimy do krababci. Mam nadzieję, że dobrze mówię krababcia, nie? Myk, elegancko, nic więcej się nie spaliło. Tą bazę będę chciał niedługo otoczyć jakimś innym rodzajem podłogi, właśnie po to, żeby te oczka się nie spełniły. Plus mam nadzieję, że to będzie jakoś fajnie wyglądało, także. Myślałem, żeby w bazie też zmienić podłogę, ale tak się zastanawiam, co bardziej sobie cenię, czy jakby szybkość poruszania się, czy wygląd, i chyba stwierdziłem, że szybkość poruszania się jest dla mnie ważniejsza. Tu nam już pierwsze chwasty zaczynają rosnąć, dobrze, trudno. Dobrze, więc tak na dobrą sprawę, tutaj i tak będziemy prowadzić ścieżkę do tego miejsca, więc najsensowniej, znaczy najkrótszą drogą byłoby, jakbyśmy tu sobie zrobili statek, więc chyba po prostu zrobimy tu. A moment, ja tu nie przejdę, bo ja tu nie mam mostu, ale czy stać mnie na zbudowanie mostu? Nie, ale może być mnie stać, więc na pewno będziemy chcieli tędy przechodzić, więc zbudujmy sobie most. Dobra, te pajace się na mnie zawzięły, więc zabijmy je. Szybko światło. No całe szczęście padają na strzał, ale ten mnie chyba pacnie. Nie, nie pacnie mnie. Dobra, musimy zbudować most, szybko. Ja nie mam łopaty, łopata. A teraz nie mam złota. Dobra, żeby zbudować przejście, potrzebujemy jeszcze 4 drewna. Dobra, mamy to deska i jeszcze jeden boat kit. Dobra, tak sobie myślę, że nawet najrozsądniej byłoby go walnąć tu. Zobaczymy, jak dobrze go się da tam ustawić, bo może udałoby nam się zrobić takie przejście, które pozwalałoby każde miejsce tam przejść. O nie, bo tu jest ten kamień, okej. No to niestety. Najgorsze jest to, że ja nie widzę... Najgorsze jest to, że ja nie widzę, czy przejdę. O, przejdę, idealnie. Dobra, spoko. No to będziemy musieli tam walnąć jeszcze jeden, no trudno. A najgorsze jest to, że ja nie mam miejsca. Chester, łap to. Okej, i pada, idealnie. Tak jak chcieliśmy, idealnie, żeby dostać się do krababci. Tylko żeby nie przestało padać podczas naszej podróży, zanim ja zmontuję ten cały statek. O, tu są te.
Małe. Oj, przyleciała mama, dobra. Tutaj, na sam róg. W porządku, zaczynamy korzystać z coraz większych części mapy. Ej, ja tu byłem podczas lata, bo zobaczcie, że to wszystko jest wyschnięte. Dobra, Chester, jakbyś mógł do mnie przyjść, byłbym wdzięczny, dziękuję. Dobra, wrzucamy jakieś niepotrzebne rzeczy do Chestera i wyciągamy to, co potrzebne. O nie, te będą mi przeszkadzać. Dobra, postawmy. Ster, kotwica, maszt i piorunochron. A damy ci hambata na chwilę. Dobra, teraz tak. Maszt, przy maszcie będziemy chcieli mieć ster. No trochę źle go postawiłem, nie tak jak chciałem, no ale już trudno. Tutaj postawimy kotwicę. Do tego postawimy nasze ogniska, jak najbardziej na krawędzi. O, do tego postawimy nasze to miejsce do trzymania ryb. Do tego postawimy krokpota. Chester, przeszkadzasz mi w postawieniu krokpota, chodź tu. No nie, Chester będzie mi teraz przeszkadzał. A, nie postawię krokpota przez Chestera. Chester, wyskakuj. Zostawiam cię tu. Teraz postawimy krokpota. Do tego lodówkę. No, myślę, że tak tu. I do tego jeszcze skrzynkę. Pyk. I do skrzynki idą oczywiście to wszystko. Okej. Mamy niemalże tak bardzo fajny... A, jeszcze piorunochron, okej. Tak fajny statek jak poprzedni. Dobra, let's go. Lecimy do krababci. Celujemy w tamtą stronę, więc ustawmy kierunek. Dobra, i rozwińmy żagiel. Podnieśmy kotwicę i włóżmy wszystko do... właśnie tutaj do lodówki. Możemy sobie płynąć, mam nadzieję, że w nic nie walniemy. To złapmy z ciebie, to złapmy z ciebie, to możemy zostawić. Okej, wygląda to spoko. Krababciu, nadchodzę. Biegnę do ciebie z parasolką, babciu. I my chyba nawet z tego co wiem, musimy jej dać jedną pustą butelkę. Tak, z tego co widzę, tak. I akurat mamy jedną, tylko nie wiem w ramach jakiego questa. O, tutaj jest ten las namorzynowy, czy jak on się tam nazywa. Mam nadzieję, że dobrze mówię. Nie mam pojęcia, co tu jest, też będę musiał poczytać o tym. Co to robi, co to za dziwne kokony i bardzo dobrze, że zrobiłem piorunochron. <laughs> Jak widzicie. No i tak jak widzicie, zbierzecie dużo surowców, możecie sobie od razu walnąć drugi jacht. Szkoda, że nie przyszliśmy tu gdzieś w dzień, miałbym ładne zdjęcie na miniaturkę. Dobra, opuszczamy kotwicę. Dam radę przeskoczyć? Dam radę przeskoczyć. Siema! Co to jest? Muszelka. Babciu, gdzie jesteś? O, roślinka! Bierzemy roślinkę, koniecznie, hambacik. Coś tam piorun uderzył. Co on tu uderzył? Dobra, ale gdzie jest jej dom? Bo my musimy znaleźć jej dom jeszcze, nie? Chyba że ona się schowała do domu tutaj. Dobra, ona mogła się schować do domu. Nie wiem. No bo tu jej nie ma, nie? To jest w ogóle ul. Saplingi, kelpy. To jest jakiś dzwonek, okej. To są drying cracki, to też jest jakiś dzwonek. Okej, to jest to, co potrzebujemy, żeby ulepszyć, ale czemu babci nie ma? Okej, ona niestety chowa się podczas wieczoru do domku. No dobra, no to musimy poczekać, aż wyjdzie rano i jej damy to, co trzeba. To w międzyczasie, czy ja bym chciał tu coś wyciąć? To jest jakaś figura. Te drying cracki są fajne, nie? Ciekawe, czy ja mam skina do takich drying cracków. I ona jeszcze chciała... Zobaczmy, co my możemy jej dać. W sumie to nic ciekawego, dobra. Na ten moment nic jej nie damy.
No fajnie jest noc, a my czujemy się bezpiecznie dzięki temu, że nam to daje trochę światła. Dobra. No to wiecie co, moi drodzy, musimy poczekać. Musimy poczekać i damy rano jej parasolkę. I teraz tak, co my potrzebujemy jeszcze zdobyć? 10... Co to? Co to było? Ej, no dobra, te łapki, ale wy gdzie idziecie? A, kotwice mi podnoszą! A to wredne. Okej, ciekawe. A, moment, bo ja moknę. Ojej, znowu się pojawiło to coś. Tutaj. A, no halo, ale ja przecież cię elegancko odstraszam. Ciekawe, ty. Ciekawe. Dobra, rozpalmy trochę i teraz gdzieś jeszcze jedzie tutaj. Ej, śmieszne, że podnosi kotwicę, śmiesznie. Ej, no ja stoję przecież na tobie, czy ja mam tobie po twarzy przebiec? Jakie wredne w ogóle. Dobra, czyli potrzebujemy 12 desek, 10 marmuru, 12 lin, 5 moonrocków, to da się załatwić, jedna pusta butelka, jeden catstone, 10 motyli, 8 berry bushów, 8 fertilizer, 6 mięsa albo kelpa i jeden przedmiot chroniący przed deszczem albo przed śniegiem. Krababcia! Tak wygląda krababcia. Dobra, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Udało się znaleźć krababcię, teraz będziemy wykonywać dla niej zadania. Do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, na razie, cześć.